Trzy magiczne domki na spontaniczny grudniowy weekend blisko Warszawy. Wyobraź sobie poranek w luksusowych domkach w koronach drzew. Cisza lasu, zapach świeżo parzonej kawy i miękkie światło wpadające przez ogromne okna. Tu, wysoko nad ziemią, każdy oddech smakuje spokojem, a śniadanie czeka w koszu przy drzwiach. Zrelaksuj się w saunie z widokiem na drzewa, zanurz się w wannie, poczuj dotyk drewna i ciepło ręcznie wykonanych dekoracji. Drugi przystanek – Leśna Chatka przy jeziorze. Wyobraź sobie poranek, gdy przez okno wpada zapach lasu, a w oddali słychać szum jeziora. Wnętrze otula ciepłem drewna, a wieczorem czeka na Was ognisko i film pod gwiazdami.
It's beginning to look a lot like Christmas
To miejsce, które żyje własną historią, dając Wam poczucie spokoju i bliskości natury.
everywhere you go.
Trzeci z naszych magicznych domków to Leśny Azyl nad Wisłą.
Take a look at the five and ten, glistening once again, candy canes and silver lanes that glow.
Wyobraź sobie poranek, gdy budzi cię zapach świeżego lasu, a cisza otula jak ciepły koc. Wnętrze pełne miękkiego światła, trzaskający kominek i długa rozmowa z kimś bliskim przy kieliszku wina.
It's beginning to look a lot like Christmas.